Poradnik dobrej komunikacji. Przekazywanie informacji o niekorzystnym rokowaniu. Przekazywanie informacji o poważnej chorobie jest trudne i emocjonalnie kosztowne, zarówno dla pacjentów, jak i dla lekarzy. Niezależnie od tego, w jak trudnej sytuacji się znajdziesz, kluczowym jest sprowadzenie rozmowy na to, co można zrobić i co warto w tej sytuacji zrobić. Pomocnym w przekazywaniu informacji o niekorzystnym rokowaniu jest protokół SPIKES. Zaproś pacjentkę, poproś, aby usiadła, upewnij się, że w rozmowie biorą udział te osoby, na których zależy pacjentce. Zapytaj, co pacjentka już wie o swoim stanie i swojej chorobie, co o tym sądzi. Zapytaj, czy pacjentka chce i czy jest gotowa, abyś omówiła wyniki badań, diagnozę, podzieliła się rozpoznaniem. Przekaż informacje o tym, co wiesz. Powiedz, co mówią wyniki badania. Przedstaw diagnozę, wyjaśnij, upewnij się, czy pacjentka nie potrzebuje, by coś dopowiedzieć, wyjaśnić lub powtórzyć. Zadbaj o rezonans emocjonalny. Dostrzeż emocje pacjentki. Zapytaj, czego najbardziej się obawia. Powiedz, że jest ci przykro i że żałujesz, że masz złe wieści. Powiedz, co w tej sytuacji można zrobić. Zaproponuj działania, podaj proste instrukcje. Na co uważać? Trudne emocjonalnie sytuacje dość często prowadzą do błędów komunikacyjnych. Uważaj na to, by w takich momentach nie być osobą oschłą, zimną i pozbawioną emocji. Uważaj także na to, by nie przejmować na siebie wszystkich negatywnych emocji. Unikaj nieuprawnionego pocieszania, puentowania, posługiwania się popularnymi powiedzeniami czy przysłowiami. Najważniejszym zadaniem lekarza w takich momentach jest prawdziwa obecność, uszanowanie emocji, przekazanie prawdy i wskazanie możliwych działań dobrych w tej trudnej sytuacji. Warto zapamiętać. Masz prawo odczuwać negatywne emocje związane z trudnymi rozmowami. Zadbaj o komfort pacjenta i jego bliskich, ale pamiętaj też o sobie i swoich uczuciach. Zastosuj protokół SPIKES, który pomoże Ci poradzić sobie z tym wyzwaniem.